Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Odyssey. Zostawcie oczywiście kciuka. Możecie też napisać komentarz, będę bardzo wdzięczny za każdą aktywność. Przypominam oczywiście o zostawieniu subskrypcji i dzwoneczka, żeby być z filmami i streamami na bieżąco. No i kontynuujemy naszą przygodę w Assassin's Creed Odyssey. Dzisiaj pierwsza rzecz to oczywiście Wilk Likaon. To będzie pierwsza rzecz, którą zrobimy sobie w tym odcineczku.
The size of it. That's no ordinary wolf.
No i dobra, musimy go upolować. On już wie, on już wie. Spróbujemy nabić sobie ulta na tych mniejszych wilkach, żeby go w jak najszybszy sposób ściągnąć. Kurde, ile on ma tych pobratyńców tutaj? Nie trafiłem. Okej. Wow. Nie było to jakieś bardzo trudne, ale było to troszeczkę czasochłonne. Oczywiście skarbiku nie może zabraknąć, więc wejdziemy sobie do jaskini. W ogóle miałem tego odcinka dzisiaj nie nagrywać, nagramy sobie jutro już to wszystko. Ten odcinek i najprawdopodobniej jeszcze kolejny. Ale niestety nie mam gdzie się położyć, bo moje dwa koty śpią w tej chwili na łóżku, a jest 4 rano, nie? Więc pozdro. Okej, tu mamy jakąś małą też wysepkę jeszcze, no ale najpierw pojedziemy sobie na pewno tutaj w tą stronę. Oczywiście odniesiemy sobie tego questa, ale zrobimy to już w momencie, kiedy skończymy tą wyspę do samego dołu, nie? Żebym potem nie musiał kombinować tutaj z docieraniem i robić jakby tej samej trasy drugi raz, nie?
Come on.
Na tą stronę na razie nie widzę żadnego znacznika, co nie zmienia faktu, że może tam być jeszcze jakiś. Ale na razie mamy tylko ten tutaj 350 metrów. Może od tamtego jeszcze jak dojedziemy, to się coś na południe wyspy pokaże, nie? Tak czy siak trzeba będzie tam podjechać. Mamy obozowisko jakieś? Chyba tak, ta. Plaża piratów, okej. No dobra, no. Najprawdopodobniej tak czy siak mnie by zobaczyli. Ale spróbujmy jakoś to chociaż pojedynczo zrobić.
Hello? Who's there?
Nie ściągnę go na hita. Hello, who's there? I się odwrócił plecami. Czujecie typa? Nie! Po co mi on na plecach? Halo. No to go ściągniemy już na ulcika. W tamtą stronę nadal nic się nie wyświetliło. Byłaś. Ale tak czy siak podjadę sobie na południe. Gdzieś myślę najpierw tu, do tego miejsca. A potem jeszcze bardziej na południe polecimy. I wejdę sobie przede wszystkim tutaj na górę najpierw. O, jest Phobos, dobra. To jedziemy, nie? Jakoś tutaj przez środek. Mniej więcej to będzie idealna odległość, żeby przy okazji jak nam by się coś miało pokazać, to odkryje nam się też lewa i prawa strona wyspy, nie? Nie będzie mnie ten kot tak gonił? No.
No na razie nic tu nie ma, tam coś widzę, jakiś dym, ale no nie. Ta wysepka mnie też jeszcze interesuje. Ona jest, nie no, ona jest taka mała. Jeżeli będę musiał tam podjechać, to najprawdopodobniej bardziej w związku z questem jakimś potem. Niedźwiedź mnie goni. Nieźle. Bo tutaj na boki... O, jest coś, dobra, okej. Okej, na wyspie? Nie, tutaj przy wodzie. No spoko. Na pewno zaraz podpłyniemy. Najpierw pojedziemy jeszcze na bardziej na południe. O, i jest też tam coś, dobra. No to git. Ej, prawie zaznaczyłem idealnie na znaczniku, nie? Zapytania. No i git. Czyżby... O! Że tak powiem, już mój Ikaros zaatakował. Niestety. A to tylko dlatego, że miałem na sobie jakieś zwierzątka. Przecież oni nadal nie wiedzą, że ja tu jestem. Nie mogę oznaczyć. Nie mogę oznaczyć dwóch rzeczy, nie? Jaskinia Posejdona. A ty czemu żeś mnie, gościu, zaczął atakować, jak nie byłem wykryty?
Kolega się nie nauczył, że jak ja ulta robię, to się mnie nie atakuje. No ten przynajmniej nie wiedział. W ogóle ten pies jakiś zagłodzony taki. Była ziomek. To ogólnie dwa skarby powinny być w tej jaskini w takim razie, bo mam nie zaznaczone. Ile tu jest rzeczy w ogóle do zebrania. Dźwięk nie nadąża za moim klikaniem. No ale to chyba dalej jednak gdzieś jeszcze. O, tu jest skarb, dobra. Na niebiesko zawsze są skarby oznaczone. Kurde. Grzybki, halucynki. Ale gdzie tu jest skarb jeszcze jeden? No ale tutaj nie ma nic. Dobra, możliwe, że coś przeoczyłem tam albo na zewnątrz. No i Karos jest teraz niedostępny. Tu teoretycznie jest jakaś półka jeszcze. Ale nie wejdę tak. No tak.
No nie, tu nie ma skarbu. To musi być na zewnątrz w takim razie. Ewentualnie tam jeszcze. Tu jakiś typo jeszcze biega. A to ten, co go uwolniłem. Nie wiem, jak się stąd wydostać. No dobra, no i mam ten skarb. I gdzie on jest? W którym miejscu cię skarbie przeoczyłem? A tu jest przejście. Dobra. Za cholerę bym tego nie zauważył. No nie było opcji, nie? Okej. Jaskinia Posejdona ukończona. Dobra. Zobaczmy sobie mapę, bo mamy tutaj jeszcze jeden znacznik. Ostatni na tym obszarze. Czuję, że tu jeszcze na ten obszar będę i tak wracał, ale na razie ostatni. Na pewno do Sparty będę musiał wrócić i oddać jakiegoś questa pewnie. Prędzej czy później. Teraz pytanie, czy ja chcę wziąć tą łódkę? Ja pierdziel się wystraszyłem tych. Czy ja chcę wziąć tą łódkę? Chyba chcę ją wziąć i tam podpłynąć. Będę miał szybciej. Będę miał chyba szybszą drogę w ten sposób. To po pierwsze, a po drugie, tu zanim bym się wydostał na ląd i objechał, to bym musiał dookoła to robić.
I shouldn't go out any farther on this boat.
Okej.
This looks like the map, I think.
A, to jest z tego questa możliwe, że to jest to. Od tej babki. To jest możliwe, że to jest od tej babki, co dała nam tam jakieś questy. O, czekajcie, bo tu mam dwa skarby, a ja mam jeden oznaczony. Tylko kurna, gdzie jest drugi? Ściągnijmy te rekiny jeszcze. Nie wiem, jak on nie dostał. No co? Dobra, nie widzę tego drugiego skarbu, no muszę tu wpłynąć tak czy siak.
It is very nice, but I don't think it's what Xenia is looking for.
Czemu mnie mogę tak zrobić? Serio? Nawet nie wiedziałem. Tylko nie mam za cholerę pojęcia, gdzie jest drugi skarb. No dostał hita ten rekin i dalej żyje, nie? Nie mam bladego pojęcia, gdzie jest drugi. Czemu mi go nie wyświetla w ogóle tutaj? Dobra, mam. Halo, gdzie ten skarb? On jest aż tak daleko? Serio? No dobra. Ważne, że znalazłem. Praktycznie muszę cofnąć się do miejsca, w którym zaczynałem. No ale to jest nadal ten obszar, nie?
Ja tu jeszcze jakoś niżej muszę wpłynąć. To niezłe ruiny. Aha, tu jeszcze niżej, no to nieźle. O kurde, złote. Serio? Czuję się strollowany. Czuję się strollowany. Musimy wyjść na brzeg, bo nie ma opcji, żebyśmy stąd się przeteleportowali, bo jest na żółto. Okej. Rozejrzyjmy się jeszcze po mapie. No dobra, no mamy to zrobione. Ten obszar gotowy. Przy okazji też kawałek jakby nam tutaj się wodę odkrył, nie? Git. Dobra, potrzebuję oddać tego questa z oczywiście naszym tutaj o lwem, wilkiem chyba, nie? Więc się przeteleportujmy. Ona była z tamtej strony.
Beast Slayer, I'm glad to see you again. The pelt of the Likaon wolf. A wolf is not only a vicious predator, but a cunning adversary. Many have fallen before it. If I fall for something, it won't be a beast, but someone here on Chios. Don't talk of falling here. Rather think of ascending to new heights. I'll return when I have more pelts.
Jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, tak szczerze mówiąc. Buty mistrzyni Artemidy, okej. Zadanko ukończone, to mnie też cieszy. Dobra, moi drodzy, mamy tak. Mamy Lykaonia ukończone. Co prawda zostały nam stąd jakieś questy do zrobienia. Między innymi musimy tutaj gdzieś przepłynąć z gościem, który jest w ogóle na statku. Co jest najśmieszniejsze. A mój statek, a jest tutaj przycumowany. W sumie spoko. Ale no nie ma co tutaj dalej drążyć tego terenu, nie? Bo go skończyliśmy, tak szczerze mówiąc. Zostało nam chyba tutaj jedna rzecz, tak. Została nam jedna rzecz do zrobienia, ten znacznik zapytania. Ciągle o nim pamiętam, żeby nie było.
Tu mamy dwie wysepki. Nie wiem, czy chcę na nie płynąć, tak szczerze mówiąc, bo quest mnie żaden na nie nie prowadzi. Tu nie ma w ogóle żadnego questa, one są połączone jakoś ze sobą. Tu jest jeszcze wyspa też, na którą też by trzeba było popłynąć, chociaż mi się nie chce na razie, bo nie widzę sensu, bo też tam właśnie nie ma żadnego questa. A wszystkie inne pozostałe wyspy mamy jakby ukończone. Więc ja myślę sobie, że zakończymy sobie ten odcinek troszeczkę wcześniej. No niestety będzie 25-minutowy. Chyba że pójdę tu. Możemy iść tu, właśnie. Zapomniałem o tym questie w sumie. Dobrze, że go teraz zauważyłem. No to git, to tepnijmy się tutaj w takim razie i pójdźmy z nimi pogadać. To nie będziemy kończyli wcześniej. Nie będzie 20, właściwie 3-minutowy. Tylko będzie normalnie 30.
Of Artemis in the cedar.
Czemu mnie łowca tropi aż tak mocno? Halo? What the fuck? Czemu mnie aż tak mocno łowca tropi? Trzech mnie tropi w ogóle. W którą stronę jest ten quest w ogóle? Tam.
Let's go.
<laughs> O, to będzie ciekawe, jak przejedziemy koło niego. W sumie nie wiem, czemu oni mnie w trójkę go jakby tropią, nie?
This will be an easy payday!
Ps. Dwóch łowców nagród i do tego jeszcze niedźwiedź, nie? I ten niedźwiedź przyspieszył razem ze mną, nie? Sorry, misiek, ale ja się ciebie pozbędę, nie? <laughs> Skubany mnie dogania, nie? O, odpuścił. W ogóle jadę chyba w drugą stronę niż powinienem, nie? Takie mam kurna jebane wrażenie. Fajna trasa, nie? GPS mnie nigdy nie zawodzi. Tu nawet nie mam czego odkrywać, nie? Bo mam już całe te obszary jakby zrobione.
Tu też łowca jakiś. Gdzie oni stoją?
There will be good to see Mater and Brasidas again.
Ale tam łowca stoi.
Who are you?
Me? I'm no one. But you. You're even godlier than Brasidas said you'd be. It should be your statue between these trees.
Brasidas? What does he have to do with this?
Warrior, he said. Look for the mighty warrior with the broken spear. I added the godly bit.
Brasidas knows a warrior when he sees one. Word of my deeds will outlive any statue.
Of course. Your story should be sung from the mountaintops. In Arcadia, you are already a legend.
Where is Brasidas? I need to speak with him.
Of course you do. And the woman, you'd like to speak with her too, yes?
Wait.
She looks like you.
Tell me where they went.
I should. It's what Brasidas paid me for, after all.
Then why don't you?
He didn't pay enough.
You will not walk away this time.
Z kim ty tańczysz w ogóle, typie?
Stop! Please, stop! My story will outlive any statue. Who says that?
Tell me where they are, or I'll cut that shit-eating grin off your shit-eating face!
He said you had a nasty temper. He wasn't wrong.
Tell me where my mother is, or I'll shove my spear so far down your throat, you'll be shitting iron at the gates of Hades!
Please, show mercy.
Speak!
They're on a hill, a cliff overlooking Tegea.
Brasidas didn't pay you enough? Who did? Tell me, or I'll wrap your guts around your neck and hang you from that tree.
The Archon, he's paying more for your head than Brasidas could afford in 2 lifetimes.
Tell me who the Archon is. I want a name.
<laughs> Lagos! His name is Lagos, and he's the most powerful man in Arcadia. He who controls the grain controls the world.
You threatened the wrong people, Malaka.
I don't threaten. I promise!
Anyone taking that bounty on you yet? Because I might.
Esa. Dobra, i na tym zakończymy sobie ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście, żeby zostawić kciuka, suba, komentarz i dzwoneczek na kanale. No i co, widzimy się w następnym odcinku i będziemy kontynuowali tego questa. Na dziś, a właściwie na teraz to tyle. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Cześć!